Dzień dobry, witajcie dzisiaj z Rafa. Dzisiaj będziemy grać w Pet Simulator X. Jak mi się załaduje, to może pogramy. A jutro będzie... Jutro zrobię nowy kanał. Znaczy nie nowy kanał, tylko będę oglądał szkołę albo szpital. Najwięcej szans jest na właśnie szkołę, bo jednak może gramy w Stumbla, to może jutro też. Albo dzisiaj nagram, a jutro wrzucę. No to może w to zagramy, bo to jest głównie no taka gra, że się przekłada nogi, więc slow mo run. Linka nie daję, bo nie wiem. Więc tutaj teraz głównie chodzi o, że ten, tak, że nie można dostać pałką od tego typa albo od kogoś innego. Trzeba mu tak zrąbać właśnie robić tu uniki, pyk. Dziwnie to wygląda, jakby kurna robił na przykład karate. To jest level mamy. Zrobię dzisiaj 10 leveli. O, może skina zrobię. Ale reklamy, znaczy w sumie nie. Bo reklam nie mogę oglądać na... Widzicie, to jest to? Nie, nie, nie chcę. Jeszcze sobie mam seks na oczach, bo mam wory. Idę na okno. No nic ciekawego. Zobacz, jak mówię. To dzisiaj jest ta gra. Unik. O, nie. Ej. Ej, ej, ej.
Przysłem. A jak ktoś lubi piłkę nożną, to tutaj, na tej. Tu mamy takie, jak to powiem. Tu mamy boisko, a pewnie każdy.